Dzień dobry, witam w hotelu Bella. Czy mogę Pani pomóc?
Dzień dobry, mam tutaj Państwa rezerwację.
Czy mogę poprosić o Pani nazwisko bądź numer rezerwacji?
Amelia Kowalska?
Już sprawdzam. Mam. Pokój jednoosobowy, superior, od dzisiaj na dwie doby. Czy wszystko się zgadza?
Tak, jak najbardziej.
Dobrze, w takim razie poproszę o Pani dowód tożsamości w celu dokończenia rejestracji.
Proszę uprzejmie.
Dziękuję. To potrwa jeszcze chwilkę. A jak minęła Pani podróż? Widzę, że przyjechała Pani do nas aż z Krakowa.
Zaskakująco dobrze. Połączenie z Krakowa do Białegostoku jest doskonałe. Cała podróż do Białegostoku zajęła mi niecałe 5 godzin.
O, to naprawdę szybko. Proszę, Pani dowód. Jeszcze garść najważniejszych informacji ode mnie.
Dziękuję.
Po Pani lewej stronie znajduje się restauracja hotelowa. Dzisiaj jest otwarta do godziny 22, także jeśli miałaby Pani ochotę skorzystać, to bardzo serdecznie zapraszamy. Dodatkowo śniadania są w godzinach 7-10:30. Chciałabym również Panią poinformować o nowym programie lojalnościowym w trosce o naszą planetę, który polega na tym, że jeśli Pani pościel bądź ręczniki będą nadawały się do dalszego użytku, to proszę na drzwiach łazienki zostawić zawieszkę, dalej korzystam z ręczników i pościeli. Pani pokojowa zapamięta to i przełoży to później na punkty bonusowe, które przy późniejszym pobycie zamienią się na darmową kawę właśnie w naszej restauracji bądź na konkretne rabaty, na przykład 3 noclegi w cenie 2. Cały regulamin zostanie wysłany dla Pani na maila. I tak na dobry początek chciałabym Pani również wręczyć zestaw naszych ekologicznych kosmetyków, które powstały przy wykorzystaniu fusów z kawy i zielonej herbaty zgodnie z duchem Less Waste.
A jak miło, bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
Sama staram dbać o środowisko, więc cieszy mnie to, że Państwo również. Będę Państwu polecać dalej.
Dziękuję. Oto Pani klucz do pokoju 707 na 7. piętrze. Po Pani prawej stronie znajduje się winda. W razie jakichkolwiek pytań zapraszam bardzo serdecznie do mnie, czy odnośnie pobytu, czy udzielenia informacji turystycznej i Pani karta pobytu zostanie wysłana na numer telefonu ze względu, że z tego, że już nie mamy drukowanej karty.
Dziękuję bardzo.
To ja dziękuję i życzę miłego, dobrego i proekologicznego pobytu.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Good morning. Welcome to the Bella Hotel. What can I do for you?
Good morning, my name is Kate Brown. I have a reservation for a single room for 2 nights only.
Okay, Mrs. Brown, let me pull up your reservation real quick and see if everything is alright. Could I have some form of ID, please?
Yeah, here's my driver's license.
Thank you. You're from San Francisco?
Yes, I am, by the way, from the West Coast.
Okay. Did you have a good trip?
Yes, I did. I had the flight was long, but it was the flight was long, but it was smooth, and I slept almost the whole way.
Is this your first time in Warsaw?
Yeah, it is. And I have a business conference to attend, but I'm looking forward to getting some sightseeing as well.
Well, I'd be more than happy to show you around the hotel, and if you need any tips, I'm welcome to give you them.
Thank you.
Okay, all right. I'd like to inform you about our ecological loyalty program, which is about saving the earth from bad things, and I would like to give you some of the cosmetics that we have. All the information I will send you by email. The cosmetics include a cream and some serums and some scrubs from coffee grounds and other things, and I'd like to give them to you.
Oh, how nice, thank you.
Good. This is your key to your room. The room is 563. You take the elevator to the right, go to the sixth floor, out the elevator, go to the right, then turn the whole, <laughs> go to the, I'm so sorry, go to the end of the hall, and on your left-handed side should be your room.
It's okay. Okay, thank you.
Have a nice day.
Thank you.